Gonić, gonić. Życie zawsze chciało więcej ode mnie niż ja od niego i to ono uczyniło mnie tym, czym jestem. I wiesz, że prędzej zdechnę, niż zadowolę się niczym i odepchnę krzyż. Jestem ofiarą, która sama siebie składa w rymach. Szukam koryta, w którym osiądzie flow. Mojego życia potok wciąż się potyka nieustannie piersią, wycierając dno. Nigdy nie wiedziałem, co jest poezją. Próbuję tylko wytłumaczyć parę spraw. Wiem, że ból ma więcej imion niż jedno i musisz go oswoić, kiedy zostajesz sam. Pieprzyć tępy pochód ni to nikąd. Nigdy nie uwierzę, że jest sens w tym. Każdy z nas jest takim samym banitą. Niektórzy tylko padli i już się nie podnieśli. Nienawidzę ludzi za każde kłamstwo, które musiałem połknąć, żeby teraz nimi żygać. Ale moje zimne oczy niech gasną i wszystko, wszystko dopiero się zaczyna. Nauczyłem się wiele, lecz nie od nich. Głos sumienia, filozof Seneka. Tak naprawdę mój jest tylko chodnik, na którym moja stopa miejsca nie zagrzewa. Jestem zgodny z czasem, nie miejscem. Każda sekunda znajduje mnie gdzie indziej. Ramiona otwarte ma tylko przestrzeń, tylko jej krańce czekają, aż przyjdę. Gonię, a wszystko co minione w momencie wyboru zastępia się jak blizna przeszłość. Jest mostem, który płonie, przyszłość to wolność świadoma banicja.
Mimo że to tylko rzep na ogonie, to dopóki nie wypluję płuc, gonię go. Wiem, że nie chce mnie świat, gonię do tyczy to, co tylko dla mnie jest wszystkim. Lecz moje myśli jedynie wciąż do niej rwą. W niej zbiega się mój szczyt i moje dno. A jedyny mój możliwy koniec to gdy własny ogon zaknebluje mi pyski. Przestanę wyć i uciekać przed tym głosem, który gna mnie na krawędź, za którą nie ma już nic. Wiem, gdzie jest zapisany mój los, wykwitłych z bólu marzeniach dziecka. I ciągle stamtąd dobiega mój głos, pełen prostego pragnienia szczęścia. Wciąż chcę pokonać niemoc wobec świata, który łamie mi palce, jego bezinteresowną przemoc, która uczyniła mnie kaleką na starcie. Nawet sobie mogę powiedzieć, nie znasz mnie, wciąż tkwi kij w szprychach mojego życia. Tamto dziecko dzisiaj znowu nie zaśnie z twarzą w poduszce, próbując oddychać. Ile to już lat, wciąż to samo stanowi moją siłę i największą słabość. Brutalnie walcząc rozrywa tożsamość i cokolwiek zrobię, to zawsze za mało. Mimo że to tylko rzep na ogonie, to dopóki nie wypluję płuc, gonię go. Wiem, że nie chce mnie świat, gonię do tyczy to, co tylko dla mnie jest wszystkim. Lecz moje myśli jedynie wciąż do niej rwą. W niej zbiega się mój szczyt i moje dno. Żeby móc być sobą, zakląłem krąg samotności. Banicji. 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 Banicji.